Dobra, słuchajcie widzowie, nie widać naszych...
World Cup numer 3, tymczasem tym razem w trójkę.
Tak jest! World Cup!
Na innych tych kartach.
Na innych tych jeszcze będzie trzeci, może jak Eryk znajdzie.
Tak. Ale podejrzewam, że zostało wywiezione.
World Cup.
No to może później, kiedyś.
No.
Słuchajcie, od następnego World Cupa minęło tyle czasu.
Od ostatniego.
Tak, od ostatniego World Cupa minęło tyle czasu, ile właśnie widzicie na ekranie. Może w dniach, może w godzinach, ja nie wiem.
Podaj w godzinach.
Zobaczę. Dobra, to będzie w godzinach.
Niech liczą.
I tak. <laughs> I dzisiaj robimy World Cup numer 3. Są to inne karty, choć z podobnej tematyki.
Gotowi?
Gotowi!
Lewy. 3, 4,
Gotowy.
4, start.
start. Kran, woda z kranu, 75% chłopa.
75%.
Zakaz kranu.
Ja już tutaj widzę H2.
H2O.
Inny H2.
To takie logo, jak to nazywamy?
Ryba.
Ryba.
To jest ryba?
Dom.
No nie, ja nie ogarniam tego. To pole, co to jest?
Top. Nie.
<laughs> Tak.
Kurwa.
Beczka.
Butelka. Dzban, znaczy czajnik.
<laughs> Jezus, jakie ten wysuszone drzewo.
<laughs> Kran.
Wysuszone drzewo było.
Znaczy...
Było.
Kurde. Ziemia.
Co?
Zakaz kranu.
<laughs> Zakaz kranu, no tak.
<laughs> Wysuszono drzewo.
Wysuszone drzewo. 2.
Butelka. Znaczy murzyn. <laughs>
<laughs> Jezus Maria.
Zachód słońca.
Czekaj, skup się, Eryk.
Liście.
To jest trzcina.
No to...
Piec. Znaczy zmywarka i zmywarka.
No Jesus Christ.
Wujka.
<laughs> Dwójka?
No nie, zabrał mi
Jaka dwójka?
H2O.
wszystko. Zabrał mi wszystko.
Ta ziemia H2O.
Jedno mi brakowało.
A zwało na ziemię.
Ale czekaj, poczekaj, poczekaj. Czy ja mam coś? Mam. Max pralka. Dobra, jeszcze raz, tasujcie to. Eryk.
Sam se tasy. Pierwsze, drugie, trzecie.
Eryk powinien dostać 2 punkty, a ja 1, a ty 0.
No. No, moim zdaniem też tak powinno być.
Podsumowanie rundy pierwszej.
4.
Kran!
Don't cry, don't cry, don't cry, don't cry. <laughs> Tak, Mati tak zawsze mówi.
Ustawione, no!
Max.
Trzcina.
Wodomierz.
Wąż! Pierwszy.
<laughs> Ale beka. Ptak.
Lewy, ptak. Ptak.
No czekajcie, bo mi się mylą te obrazki. Tu ziemia.
No.
No, nie.
<laughs>
<laughs> Ciśnieniomierz.
<laughs> Nie.
Wodomierz.
Ciśnieniomierz.
No to...
To suche drzewo.
Ubrania.
Energy.
No kurcze!
Jakie energii?
No energy.
Twoja stara. <laughs> Safe delfinom.
Save delfino.
Ubrania.
Jakie ubrania? To? Aha, okej. Ryba.
Kropela.
Kropla.
Mati, weź trochę odsłaniaj bardziej tą.
Pani.
O, teraz dobrze.
H2O, H2O, 75%.
75%.
Ja mam 3.
H2O, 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 H2O.
Ja mam 3, ty masz 2, Mati ma 1. I Mati jest przegrywem. Ha, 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 ha.
Podsumowanie rundy drugiej.
3, 4.
Widzowie widzieli.
Prysznic.
H2.
Czajnik. Dżinsy.
Nie.
Pałka.
No znowu wcisnęli mnie.
A, to jest pałka, okej.
Ptaszek.
Pał.
Ptaszek. Ptaszek.
Jezus Maria, ustawione. Suche drzewo.
Suche drzewo. H2O. Jezioro. To lanty.
No ty! Na
Dom.
No.
odpale chłopiec energy. Kropla. Ryba.
Ryba. Wąż, wąż.
Dobra.
Łatwo z wami, nubami.
Czajnik. Zmywarka. <laughs> Zmywarka.
Ja już widzę.
No. Ty. Ubrania.
W jakim czasie?
<laughs> Wyschnięte drzewo.
Wyschnięte drzewo.
No, jak mi zabrał.
Ziemia.
<laughs> Jak się poci, chłop. Pralka.
No.
I wanna.
Wanna. No ja, no miałem wannę. Wanna i wanna.
Dobra, Eryk ile ma?
Podsumowanie rundy trzeciej.
Lewy gotowy?
Czajnik. Ziemia.
Beczka.
2, 7.
H2O.
Słońce.
Zachód słońca. Dżinsy. I ta wina lewego.
<laughs> Kran. No nie.
Para, para, para.
No nie.
Ziemia H2O.
Kran.
Jest.
Rapa, para.
Pralka tu była.
Zmywarka. Gdzie mam pustkę we łbie?
Pralka.
No nie!
Wanna. No nie.
Kible. Kible. To nie jest brzydkie <laughs> słowo. Beczka.
Beczka.
Nie.
Pałka. Pałka.
Nie.
No i lewy Wata wygra.
H2.
Kropla. No.
75%, 75%.
No ten ma pod rząd 75%.
Suche drzewo, suche drzewo.
Maciej, nie zasłaniaj tą ręką tak.
Zauważyłem.
Bo widzowie nie...
I save delfinu.
No widzowie nie widzą, no. Czyli Eryk ile ma?
6, a ty masz 5.
Podsumowanie rundy czwartej.
Kropla.
Czajnik. Kible. Ziemia H2O.
Zapowietrzenie.
Star. Star. 75% chłopa.
H2O.
70. Beczka.
Beczka. Beczka.
No nie. Dałem go.
Jezioro.
Wanna. Nie.
Tama. Tama. A czy Jezus Maria. Tama. Co teraz?
Self.
Zachód słońca.
Save, nie self.
Majster.
Tak. Dom, dom. Jezioro.
Dobra, Eryk. Eryk to wygrywa, Eryk to robi. Dżinsy.
Wanna.
Pałka.
Kurczę, musi coś być.
Sorry,
Nie, no ty jesteś dziwny.
niechcący.
Kram.
Dawaj.
Poidełko.
Gambare!
75%!
Czajnik.
No co tak tutaj bliżej? No dla widzów też.
No ja nie mogę. Co mam emocje.
No Maciej, delfin!
Co? Delfin!
Delfin!
No
Zakazany kran!
to jest niesprawiedliwe. Zakazany kraj. Kran. Pralka.
Nie no, lewy, ale z dupi.
Podsumowanie rundy piątej.
Tak. Zachód. Kran.
Ubrania.
Rapapara, twoja stara ptak.
Co?
Tak.
Wąż.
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 Won.
H2O, H2O.
H2O. Tak BTW. Dom.
Dom. Tama.
Pralka.
Kropla.
Nie.
Ryba.
No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie.
Ta.
Globus.
Dom.
Jest moment.
Uschnięte drzewo, uschnięte.
Uschnięte. No to już po mnie. 75%.
Nie.
Wanna. <laughs> No weź, przestań.
Ty no.
Mati!
Kibel!
Mati! Mati!
Podsumowanie rundy siódmej.
Czajnik.
Twoja stara. Jezioro. <laughs>
Las.
Jezioro.
Pałka.
Za szybko, zwolnijcie.
Dom.
Dom.
Wąż.
Dom. Znaczy drzewo. <laughs>
<laughs> Ryba.
Ha, no.
Drzewo, drzewo, drzewo!
Nie.
<laughs> I zachód słońca.
Gdzie to drzewo?
Jezusie!
No nic nie położyłem!
Globus.
Panna!
<laughs>
Co? Co? Jaka...
Panna!
No nie!
Butelka.
Chłop się wściekł.
Butelka. Znaczy panna.
Wściekł się, no.
Dom!
Eryk wygrywa już, to nie ma sensu.
Tama!
Nie wal, bo ci strzelę.
Dobra, dobra.
Zmywarka.
To nie miałem, no miałem nóż.
Zmywarka.
To.
<laughs> Dużo mi nam to mówi. Pralka.
<laughs> No nie, no nie, no nie.
Dym.
Dym, ja ci zaraz dym zrobię.
Dym.
Łąka.
Kwiatki.
Kropla, kropla.
No kurczę, co ty wy macie tak podwójnie? Ja nic nie mam podwójnie.
Wyniki końcowe.